Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dziś mamy szesnastego maja, a tytuł naszej refleksji to złość. Potrafię wyrażać złość w sposób otwarty, uczciwy i adekwatny. Nie boję się swojej złości. Nauka złoszczenia się to ważny element rozwoju, jeden z kluczowych etapów w procesie zdrowienia. Dzisiaj wiem, że złość jest jednym ze sposobów wytyczania granic wokół własnego ja. Teraz, w tym momencie, akceptuję u siebie złość, ponieważ wiem, że jest ona ważnym środkiem ekspresji. Mogę przecież swoją złość wyrażać uczciwie, otwarcie i adekwatnie. Decyzja należy do mnie. Kiedy złość duszę w sobie, potrafię przejść we wściekłość. W takich momentach boję się ujawnić swoje prawdziwe uczucia. Kiedy odczuwam złość, mam prawo ją okazywać. No, prawda, prawda, kochani. Kiedy na bieżąco mówimy o swoich uczuciach, emocjach bądź złości, nie jest ona nam tak straszna i destrukcyjna. Ym, wyrażajmy te emocje, złość ym, tu i teraz, bo jesteśmy tu i teraz. Także tego Wam życzę. Życzę Wam dużo uśmiechu, cudownego dnia, żeby ten dzień był naprawdę wyjątkowy, bo to jest nasze dwadzieścia cztery godziny dzisiejsze. Także pogody ducha i dużo ciepła przesyłam ode mnie. Pa, pa, do zobaczenia, do usłyszenia jutro, kochani. Pa.